Za plus w Niemczech to ja uważam to, że ludzie bardziej sobie ufają tutaj. Jak ty mi na przykład powiesz, że, że to już tak było, to nie będzie śledztwa robił specja- specjalnego dochodzenia, żeby cię obwinić, mimo że ty przy tym byłeś, jak na przykład coś się rozwaliło, tylko, tylko ty powiedziałeś na przykład, ja byłem w kuchni, robiłem sobie śniadanie, patrzę, nagle szafka zleciała. I on ci powie wtedy, okej, no ludzie sobie tutaj nawzajem ufają właśnie, to chciałem powiedzieć. Że powie okej i wie, że ty nie jesteś sprawcą. No i kolejny plus to chyba jest taki, że tutaj ludzie się mniej stresują, dłużej żyją niż w Polsce. Klepsydry tutaj potrafią, no wiadomo, jak ktoś zginie w wypadku, to będzie klepsydra, że ktoś zginął w wieku czterdziestu lat. Ale ogólnie klepsydry tutaj potrafią być sto cztery lata chyba widziałem, dziewięćdziesiąt cztery lata, osiemdziesiąt pięć, coś takiego, takie klepsydry widuję. No, dobra, jeśli chodzi o plusy, o, to są bardzo szybkie pociągi, zapomniałem powiedzieć o pociągach. Kurde, to są moje ulubione też. <laughs> Uwielbiam bardzo szybkie pociągi. Na vlogach było widać. Ogólnie kiedyś się przejadę takim pociągiem, jak zdejmą te ograniczenia z maseczkami, bo mi to przeszkadza. To nie będzie frajda, jak będę w masce jechał w pociągu. I to jest właśnie wada, że... Pfu, dobra. To jest właśnie wada, że jeszcze te maski są, no. I dlatego jeszcze czekam, aż to zdejmą, to ograniczenie i sobie wsiądę do pociągu, bo ja zauważyłem, że jest linia, gdzie mogę ponad trzysta jechać pociągiem, nie? Że pociąg jedzie ponad trzysta i tam właśnie się będę chciał przejechać, zobaczyć, jakie będą odczucia i wrażenia. Dobra, jeśli chodzi o pociągi, dodałem coś od siebie. No, jeśli chodzi o plusy, to nie wiem. Klimat ciutkę inny jest, nie wiem, chyba cieplej jest. Też mogę uznać jako plus. No i to z tym zaufaniem to też powiedziałem. Chyba jeśli chodzi o plus, to to wszystko.